Witam wszystkich w lesie. Ponownie jak zwykle. Obiad zjedzony, dodatkowy film nagrany. Teraz jest trochę czasu na zbieranie grzybków. Oczywiście raczej jak to lipiec nie ma liczyć na coś innego niż kurki. Na inne grzyby jest zdecydowanie za wcześnie. Może ewentualnie jakiś tam pojedynczy osobnik się znajdzie. Chociaż raczej nie ma co liczyć. No ale kurki jak najbardziej się przydadzą. W moim przypadku dodam inne grzyby z zapasów i będzie taka pół na pół świeża zupa. No bo na samych kurkach to raczej kiepsko, lepiej mieć jakieś różnorodne grzyby. Typu podgrzybek, borowik, niemka, no i wspomniane świeże kurki. Chociaż niektórzy robią jajecznicę z tych kurek, mi ona raczej nie pasuje. Raz tylko jadłem jajecznicę z kurkami i raczej zdecydowanie wolę zrobić z tego zupę. No ale zobaczymy, co dzisiaj znajdę. Tu jest trochę kurek, czyli pieprznik jadalny, jak kto woli. Takie malutkie, no ale zawsze będą. To jakieś grzybki w lipcu. Zerwał się większy wiatr, zaczyna jakby kropić deszcz, także chyba z dzisiejszych zbierania nic więcej nie będzie. No ale tam kilkanaście sztuk jest. Chyba że to popada tylko krótko, to sobie dozbieram więcej. O ile jeszcze jakieś tutaj będą. No, coś innego niż kurka. No, taki pojedynczy się trafił. Możliwe, że więcej już nie będzie w dniu dzisiejszym. Jak to się mówi, grzyby wyrastają po deszczu, więc deszczyk popadał jakieś 5 minut. Niezbyt był duży. Taka większa mrzawka. No i można zbierać grzyby dalej. Może coś uda się jeszcze znaleźć. Jednak po deszczu coś rośnie. Wielkie kurki.
No i tam gdzieś dalej obok widzę już jakiś jeszcze mniejszy. Kilka minut jeszcze się pokręciłem. No i tam wpadło kilka kurek takiej małej drobnicy. No ogólnie to lipiec to nie jest miesiąc jak dla mnie na zbieranie większej ilości grzybów. Znacznie więcej będzie w sierpniu, a już tak na poważnie spore zbiory będą we wrześniu. Więc przyjdzie jeszcze na to czas. Na razie tyle z dzisiejszego dnia. 28 kurek i tam jeden taki inny. No, na pewno świetna zupa z tego wyjdzie. Plus tam dodatek innych grzybów z zapasu. Na pewno jest nieco lepiej niż poprzednim razem. No a przyszłe razy mam nadzieję, że będą znacznie lepsze niż to. No i to tyle na dziś.